Hejka kochani, witam Was serdecznie na moim kanale i w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie już 14. Vlogmas. Ja naprawdę nie mogę uwierzyć, jak to szybko leci, więc no nie mogę się już doczekać. I jak widzicie, jesteśmy <clears throat> na moim łóżku, więc taki ma piękny kocyk. Więc też niedługo właśnie, jak Wam wcześniej już mówiłam, niedługo zobaczycie renowację mojej stajni, więc super. I przechodzimy do kinderkowego i czternasteczkę mamy tutaj. I mamy mojego ukochanego Chocobonsa. Tak się prezentuje, taki zwykły. <clears throat> Więc super, położę sobie go tutaj. I lecimy do zdjęciowego. Czternasteczka. I otwieramy. W ogóle ten czas szybko leci, bo przecież niedawno zaczęłam vlogmaski. I już jest 14. vlogmas. I dzisiaj mamy Istusię, taką słodką z sesji, którą robiłam taką jeszcze przed vlogmaskami. I teraz od Julci Juleczki otwieramy. Myślę, że ten kadr ogólnie jest lepszy. W tej kopercie zostały dwa, jeszcze jedno okienko, bo Julcia mi dała dwie koperty, więc będziemy z dwóch otwierać. Otwieramy. Ten kadr jest o wiele, wiele fajniejszy, więc fajnie. I dzisiaj mamy taką, to jest jakby molina, nie wiem co to jest, taka włóczka zielona, ale na pewno się przyda. Więc dziękuję bardzo. Serduszko dla Ciebie i lecimy do charmsowego od Kht.Duck. Sobie położę. I myślę, że tym kadrem będę już tak do końca nagrywać, ponieważ jest bardzo wygodny. I mi się wtedy lepiej nagrywa. I mamy czternastkę. Nie pokazałam Wam. I dzisiaj mamy słonecznik, ale bardzo śliczny. Nie wiem, jak Wam tak, o, pokazać. I jest mega śliczny. Taki w sumie bardziej pomarańczowy niż żółty, ale fajnie. Będę jako zakładać jako pomarańczowy, więc no jako żółty też można, ale bardziej jako pomarańczowy, bo jest bardziej pomarańczowy.
<clears throat> Więc to wszystko i teraz lecimy do podsumowanka. Więc takie szybkie podsumowanko. Na pierwszym miejscu damy sobie ten słonecznik, tak właśnie wygląda. Na drugim miejscu damy sobie to zdjęcie Istusi, takie słodziutkie. Na trzecim miejscu mamy tą włóczkę taką mulinę to jest chyba, coś w tym stylu. I na czwartym miejscu dajemy Szokobonsa. Więc tak to się wszystko prezentuje. Więc ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego vlogmaska i widzimy się jutro. Pa, pa!